Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was wideoinstrukcję gry Skyline Express, którą otrzymałem tutaj do zrobienia wideoinstrukcji od wydawnictwa thistroy Games. Nie wiem dokładnie, jak to nazwę wymawiać, mam nadzieję, że robię to poprawnie. Thistroy Games, który jest sponsorem tego materiału, chciał Wam zaprezentować, jak się gra w grę, która niebawem ruszy na Kickstarterze. Mówię niebawem, ponieważ nie znam w tym momencie, jak ja to nagrywam, dokładnej daty startu kampanii i też nie wiem, kiedy dokładnie jakby względem tej daty wrzucę ten filmik do sieci, dlatego mówię niebawem. Wątpię, żebym tak zrobił, ale może się też przecież zdarzyć, że wrzucę ten film w dzień startu kampanii, ale generalnie nieważne, kiedy ten film wrzucę, jeżeli kampania już jest odpalona, to link do kampanii znajdziecie w opisie poniżej. Teraz natomiast skupmy się na zasadach. Słuchajcie, no jesteśmy w magicznej krainie Venetica, gdzie różne naturalne, dziwne procesy sprawiły, że pojawiły się, cała kraina praktycznie zamieniła się w taką kompilację, ma takie archipelagi latających wysp. No i w tym momencie, co jest w takim miejscu, co może być w takim miejscu najważniejsze, najistotniejsze? Transport pomiędzy tymi wyspami. No i tutaj wchodzi do gry <laughs> Skyline Express. Właśnie w tej grze będziecie wcielać się w właścicieli, konduktorów raczej nie, właścicieli takiego pociągu, gdzie każdy gracz będzie miał swój wagon i w tym wagonie będzie starał się poumieszczać pasażerów, takich pasażerów i w taki sposób, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej punktów zwycięstwa. Przejdziemy teraz do przygotowania rozgrywki, ale zanim do tego przygotowania przejdziemy, chciałbym zwrócić Waszą uwagę na taki dosyć niemały napis tutaj na pudełku Prototype. Dokładnie, to jest ciągle prototyp, także pomimo tego, że spora ilość jakby grafik tutaj wydaje się być całkiem zaawansowana, a momentami wręcz skończona, pamiętajcie, że to jest jednak prototyp, pewne rzeczy mogą wyglądać inaczej już w gotowym produkcie. Lećmy, słuchajcie, z przygotowaniem. Bierzemy teraz woreczek, do którego wrzucamy wszystkie kafelki pasażerów, dokładnie nim tutaj mieszamy, następnie wyjmujemy na naszą główną halę tyle rzędów pasażerów i tyle pasażerów w każdym rzędzie, ile widzimy tutaj, i to jest zależne od liczby graczy, tak? I zawsze patrzymy przy przygotowaniu rozgrywki oczywiście na pierwszą rundę. Czyli na przykład zakładając, że ja przygotowuję rozgrywkę dwuosobową, muszę wyłożyć dwa rzędy po 10 pasażerów w każdym. Oczywiście losuję to zupełnie na ślepo. Jak już to zrobicie, to wówczas wylosujecie kolejnych 6 pasażerów, których wrzucacie do poczekalni. Zwróćcie uwagę, że pasażerowie należą do jednego z kilku typów, które są odzwierciedlone jakimś kolorem. Mamy jednak taki typ, który widzimy takim szarym i takim zarysem, zaznaczony takim szarym zarysem postaci. To są tak zwane persony. Teraz w momencie przygotowania sprawdzacie, ile takich person macie w górnym rzędzie oraz w poczekalni, w tym wypadku raz, dwa, trzy, i dobieracie tyle samo kafelków preferencji i odkryte umieszczacie je dokładnie w tym pomieszczeniu.
Ten zakryty stos możecie ułożyć gdzieś obok planszy. Bierzecie teraz kafelki celów i dokładnie je tasujecie i następnie idąc od lewej strony wykładacie po dwa na każdym wagonie. To są kafelki celów, które będą Wam pokazywały, w jaki sposób i za co punktujecie na koniec każdej rundy. Mamy 3 rundy w grze, 3 wagoniki i w każdej rundzie za dwie różne rzeczy będziecie mogli punktować. Oczywiście możecie punktować za obie. Wszelkie nieużyte kafelki odkładacie z powrotem do pudełka. Potasowane kafelki obsługi umieszczacie gdzieś obok planszy w tym miejscu. Następnie dobieracie ze stosu 3 i wykładacie je tutaj. Każdy gracz dobiera teraz swój wagon, swoją planszę wagonu oraz następnie elementy w swoim kolorze. Dobiera żetony akcji, swoje znaczniki akcji, przepraszam, w liczbie 6. W prototypie wyglądają one w ten sposób. Dobiera również znacznik punktacji. Przy swojej planszy jednak zostawia na pierwszą rundę dwa znaczniki akcji, ponieważ 4 znaczniki akcji i znacznik punktacji trafiają na planszę. Nieużywane znaczniki akcji wszystkich graczy trafiają na to miejsce. Będziecie dostawać po dwa na koniec pierwszej i drugiej rundy. Znaczniki punktacji natomiast, jak się zapewne domyślacie, trafiają tutaj na pole 0 na torze punktacji. No dobrze, moi drodzy, no to teraz jak już mamy przygotowane, no to rzućmy takim ogólnym <laughs> okiem na rozgrywkę tak ogólnie, porozmawiajmy, jaka jest idea, o co chodzi i jak przebiega. Takie ogólne spojrzenie, zanim przejdziemy do bardziej szczegółowego omawiania akcji. Słuchajcie, celem tej gry jest zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. Teraz zdobędziecie je poprzez umieszczanie pasażerów w waszych wagonach i zdobywanie punktów w zależności od tego, co macie na kafelkach w celu, jakie preferencje mają zdobyte przez Was persony oraz jak dobrze uda Wam się spełnić warunki określone na kaflach usług. Teraz cała gra jest podzielona na 3 rundy. Każda runda z kolei jest podzielona na 3 takie fazy. Pierwsza faza to jest faza akcji, druga faza to jest faza punktowania, trzecia faza to jest faza końca rundy sprzątania. No i teraz tak, w fazie akcji wygląda to tak, że rozpoczynając od gracza, który ma znacznik pierwszego gracza, na zmianę każdy gracz zagrywa swoją turę. W swojej turze każdy gracz musi wziąć jednego pasażera z obowiązującej aktualnie kolejki, to jest zawsze ta najwyższa kolejka, dowolnego, nie musicie absolutnie brać od tej strony, możecie wziąć sobie dowolnego pasażera i umieszczacie ich w dowolnym miejscu tak naprawdę u siebie w wagonie. I w ten sposób na zmianę lecicie. Oprócz tego możecie wykonać dodatkowo jedną z tutaj akcji. W każdej turze możecie wykonać dwie akcje maksymalnie. Zawsze będziecie używać do tego swoich znaczników. Teraz mówię bardzo jasno, że to chodzi o w każdej turze, nie w każdej rundzie, ponieważ generalnie co turę możecie użyć dwa znaczniki, pod warunkiem, że je macie oczywiście, żeby wykonać te dwie akcje.
Czyli generalnie jak się domyślacie, w pierwszej rundzie no faktycznie będziecie mogli zrobić tylko dwie akcje w całej rundzie. Ale potem będziecie dostawać kolejne znaczniki, więc w kolejnych rundach będzie tych opcji więcej. Te akcje tutaj generalnie pozwalają Wam trochę manipulować tym, w jaki sposób, jak są rozmieszczeni pasażerowie w Waszym wagonie. No i w ten sposób na zmianę po prostu każdy gracz rozgrywa swoją turę, gdzie zawsze musi, zrobienie tych akcji jest dobrowolne, natomiast zawsze musi umieszczać pasażerów, tak? Od razu ważna rzecz, którą powiem na dzień dobry, jest to, że jeżeli uda Wam się zapełnić cały przedział pasażerami, to w tym miejscu umieszczacie tak zwany żeton biletu. Z tego żetonu biletu będziecie mogli potem skorzystać. Również w swojej turze jako dodatkowa akcja, która swoją drogą nie wymaga takiego znacznika, będziecie mogli zużyć dwa żetony biletu, czyli musielibyście tutaj mieć, jeszcze wyobraźcie sobie, że tutaj macie zapełniony ten przedział. Za każde dwa zużyte możecie sobie wziąć jeden kafel obsługi. Następnie przechodzimy do fazy punktowania. W fazie punktowania gracze dostają punkty. Dostają punkty z tych kafelków celu, w zależności od tego, jak dobrze spełniają warunki określone, które tutaj generalnie odnoszą się do tego, jacy pasażerowie gdzie siedzą w waszym, względem siebie i względem reszty wagonika. Tyle punktów dostajecie właśnie z takich kafelków celu. Oprócz tego dostajecie kafelki celu z waszych kafelków obsługi. Kafli obsługi. Teraz jeszcze kolejne punkty dostaniecie z tych kafli preferencji. Ponieważ za każdym razem, jak bierzecie personę do siebie, wybieracie jeden z dostępnych kafli preferencji i umieszczacie je obok danego przedziału, czyli tego przedziału, w którym umieściliście tę personę, żeby wiedzieć, że dany kafel jest jakby przypisany do niej. No i w tym momencie na koniec właśnie rundy sprawdzacie, jak dobrze spełniacie te warunki i ta persona daje Wam te punkty. I następnie przygotowujecie się do kolejnej rundy, tak, wymieniacie sobie tutaj tych pasażerów właśnie w miejscu, gdzie jest tutaj w poczekalni. Następnie zakrywacie to, żeby pamiętać, że na te kafle już nie zwracacie uwagi, patrzycie tylko na następne. Wykładacie wszystkich nowych pasażerów tutaj, no i dostajecie dwa nowe znaczniki akcji do wykorzystania na następną rundę. No tego wiadomo nie będziecie już robić na koniec trzeciej rundy, no bo wtedy już po prostu tylko policzycie ostateczne punkty, kto ma najwięcej, ten wygrywa. W ten sposób wygląda rozgrywka ogólnie. No dobrze, więc tak jak mówiłem, każda runda zaczyna się od fazy akcji, tak? W fazie akcji gracze, rozpoczynając od gracza trzymającego znacznik pierwszego gracza, na zmianę, czy po kolei, w zależności od tego, ile macie graczy, wykonują swoje tury. W swojej turze gracz wykona jedną akcję główną, którą musi wykonać, czyli zabranie pasażera z kolejki, umieszczenie go w swoim wagonie. No ale może też wykonać różne dodatkowe akcje. O tych dodatkowych akcjach powiem za chwilę, na razie skupmy się na tej głównej akcji w turze każdego gracza. Wykonanie akcji głównej polega na tym, że w swojej kolejce wybieracie jednego z pasażerów. Musicie wybrać jednego z pasażerów. To nie musi być z przodu kolejki ani z tyłu kolejki, dowolnego. I umieszczacie takiego pasażera w dowolnym miejscu w swoim wagonie. W dowolnym przedziale, w dowolnym miejscu.
Dowolność jest pełna, co oznacza, że jeżeli na przykład w pierwszej swojej kolejce umieściliście tutaj, to nie musicie teraz w drugiej kolejce w tym samym przedziale albo w jakimś zasięgu. Nie, drugiego pasażera, którego sobie wybierzecie, możecie umieścić dosłownie na drugim końcu wagonu. Pełna dowolność. Jedyne, o czym musicie pamiętać, proszę Was, to to, że jak już umieścicie pasażera i zdecydujecie się wybrać personę, to z tego pokoju wybieracie jeden kafelek z preferencją i umieszczacie go przy przedziale, w którym umieściliście tę personę, żeby pamiętać, do jakiego pasażera jest ta preferencja przypisana. Oprócz tego w ramach swojej tury, jak wykonacie akcję główną, i to jest tyle, bo to jest tak naprawdę cała akcja główna, wybieracie jednego pasażera, umieszczacie go w jakimś przedziale. Jak już to zrobicie, będziecie mogli wykonać do dwóch akcji dodatkowych, które są opisane tutaj, o których powiem zaraz. Jeżeli wypełnicie jakiś przedział pasażerami, to wówczas dobieracie jeden żeton biletu i umieszczacie go tą stroną do góry w tym właśnie miejscu. Pamiętajcie, że w momencie jak się skończą, że tak powiem, żetony pasażerów w danym rzędzie, runda się jeszcze nie kończy, przechodzicie po prostu do kolejnego rzędu. Przekazujecie znacznik pierwszego gracza kolejnemu graczowi i teraz od kolejnego gracza rozpoczynacie jakby zajmowanie się kolejnym rzędem. Pamiętajcie też, że jak już jakby nowy rząd będzie tym rzędem aktualnie rozgrywanym, to upewnijcie się, że ilość tych kafli preferencji zgadza się, czyli pokrywa się z liczbą person w aktualnie rozgrywanym rzędzie i w poczekalni. Dobrze, powiedziałem Wam teraz, wiecie jak działa akcja główna, tak, ta główna akcja umieszczania pasażerów w swoim wagonie. No teraz zobaczmy te dodatkowe akcje, które możemy wykonać również w swojej turze. Jak będziecie wykonywać swoją turę, to oprócz wykonania akcji głównej, czyli umieszczenia pasażera w wagonie, możecie wykonać do dwóch akcji dodatkowych. Teraz do dwóch akcji na turę, przy czym wykonując każdą akcję musicie wydać jeden znacznik akcji, umieszczając go na danej akcji gdzieś tutaj na tym pomieszczeniu. Ponieważ na tym pomieszczeniu macie wydrukowane wszystkie akcje dodatkowe, które możecie wykonać. No więc wiadomo, na początku w pierwszej rundzie macie tylko dwa znaczniki akcji. Oznacza to, że w pierwszej rundzie będziecie mogli wykonać, nieważne w którym ruchu swoim, tylko dwie akcje, tak? Ponieważ generalnie jest to tak, że to są dwie akcje na ruch. Jeżeli macie więcej znaczników, no to wiadomo, będziecie mogli tych ruchów, będziecie mogli tego wykonać więcej. Jak macie tylko dwa, no to tylko dwa razy. Ale generalnie pamiętajcie to, bo to ja wiem, że to może wydawać się trochę zagmatwane, ale pamiętajcie po prostu. Za każdym razem, jak wykonujecie swoją kolejkę, swoją turę i wykonujecie akcję główną w postaci umieszczenia pasażera, możecie dodatkowo wykonać do dwóch akcji dodatkowych w jednej takiej turze, tylko że za każdą musicie wydać znacznik akcji, co oznacza, że musicie mieć te znaczniki akcji dostępne. No i teraz tak, jak to robimy? Zaznaczamy po prostu tutaj, umieszczając prawda, znacznik akcji na akcji, którą chcemy wykonać. No więc teraz zobaczmy, co oznaczają poszczególne akcje. Ta akcja oznacza, że możemy wymienić jednego pasażera z naszego wagonu z jednym pasażerem z poczekalni. I teraz pamiętajcie, że jeżeli dobierzecie personę, musicie również dobrać kafelek preferencji. Ta akcja mówi, że możecie zamienić miejscami dwóch pasażerów w wagonie. Ta akcja oznacza, że możecie po prostu przemieścić pasażera w obrębie waszego wagonu. Pamiętajcie, żeby kafelek preferencji podróżował razem z personą. Ta akcja natomiast oznacza, że możecie wybrać dodatkowo dwa kafle obsługi. Bo o co tutaj chodzi? Za każdym razem, jak wypełnicie przedział, to dostajecie żeton biletu. Pamiętacie to. I teraz uwaga. Oprócz tych akcji możecie również w swojej turze, i teraz do tego nie potrzebujecie już znacznika akcji, odrzucić dwa bilety, przy czym nie odrzucić je z planszy, a po prostu odwrócić je na zużytą stronę i zamienić te dwa bilety na jeden kafel obsługi, który dobieracie i umieszczacie gdzieś po prostu przy swojej planszy. I teraz może się tak zdarzyć, że żaden z tych trzech kafli nie będzie pasował do waszej jakiejś tam strategii, waszego pomysłu. Wówczas możecie właśnie wykonać tę dodatkową akcję, żeby dodatkowo dołożyć dwa dodatkowe i teraz wybieracie z pięciu. Jak już wybierzecie, to wszystko odkładacie, a ten, jeżeli dobraliście jeden z tych, to wiadomo, zawsze jak tylko dobieracie jeden, to uzupełniacie nowym, żeby nie było pustego miejsca tutaj na planszy. Więc to są te cztery akcje dodatkowe. Pamiętajcie, wykonując główną swoją akcję umieszczania pasażera w wagonie, możecie wykonać do dwóch akcji dodatkowych, zaznaczając każdą poprzez umieszczenie na tej planszy, na tej części planszy swojego znacznika akcji. No i po tym, jak już skończymy rundę, tak, czyli wszyscy pasażerowie znikną z tej hali głównej, przechodzimy do podliczenia punktów. Na koniec każdej rundy punktujemy. Zobaczmy, jak i z czego punktujemy na koniec każdej rundy. Punktacja. Punktacja przebiega w następujący sposób. Dostajemy punkty z trzech rzeczy, tak? Z kafli celu na koniec rundy, z kafli obsługi oraz z kafli preferencji dla naszych person. Teraz oczywiście patrzymy na kafle adekwatne dla naszej rundy. Załóżmy, że teraz rozgrywamy pierwszą rundę, więc patrzymy na te dwa kafle. Teraz każdy kafel wskazuje, za co dokładnie daje punkty w danej rundzie. Oczywiście nie będę z Wami omawiał wszystkich kafli, one są bardzo dobrze moim zdaniem wytłumaczone i bardzo klarownie przede wszystkim na końcu instrukcji, bardzo gorąco Wam to polecam. Tutaj dam natomiast Wam przykłady, tak? Generalnie nam będą pokazywały te kafle, że będą nam punktować za konkretny typ albo takie same typy pasażerów w jakichś tam przedziałach na przykład, tak? Czyli na przykład taki symbol będzie oznaczał czterech pasażerów w różnych kolorach. Coś takiego z kolei może oznaczać czterech pasażerów w takiego samego typu, tak? I tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy na przykład tutaj i zobaczmy na nasz przedział.
Tutaj widzimy, dostajemy 2 punkty za każdą parę pasażerów tego samego typu, którzy siedzą przy oknie. To jest też coś, co możemy znaleźć na tych właśnie kaflach celu. Gdzie ich umieściliśmy, tak? Czy siedzą przy oknie, czy przy przejściu, czy w jakimś konkretnym wskazanym rodzaju przedziału. Na przykład tutaj mamy, że tym zależy, żeby siedzieć w czerwonym przedziale. No ale dobra, patrzymy. Czyli mamy tak, dwa takie same siedzące przy oknie. No i widzimy, że w mojej obecnej sytuacji mam dwie takie pary. Tutaj mam dwóch takich samych pasażerów siedzących przy oknie i tutaj mam dwóch takich samych pasażerów siedzących przy oknie. 4 punkty dla mnie, od razu to zaznaczam, prawda, na torze punktacji. Tutaj natomiast mamy ciekawą sytuację, ponieważ mamy tutaj 5 punktów za każdy przedział, gdzie mamy dwóch takich samych pasażerów przy przejściu i dwóch takich samych pasażerów przy oknie. Jeżeli cała czwórka będzie tego samego typu, również spełnimy ten warunek, no ale już nie będziemy mieli z tego żadnego dodatkowego punktu. No i teraz zobaczmy, że mam dwa takie przedziały. W tym przedziale mam dwóch takich samych przy oknie i dwóch takich samych przy przejściu. I w tym przedziale mam dwóch takich samych przy przejściu i dwóch takich samych przy oknie. Czyli łącznie z tego tytułu bym dostał 10 punktów. Kafle obsługi. Tutaj patrzymy na cały nasz wagon, tak? I patrzymy, ile mamy par takich pasażerów i za każdą taką parę dostajemy 2 punkty. Te pary nie muszą siedzieć obok siebie w tym samym przedziale, absolutnie. I teraz zobaczcie na przykład, zobaczcie taki oto przykład. Takich niebieskich i żółtych. No dobra, no to zobaczcie, niebieskich mam aż raz, 2, 3, 4, 5. No ale żółtych jeden. Jednego pasażera w typie żółtym, co oznacza, że mam tylko jedną taką parę, załóżmy to z tym albo to z tym. Słuchajcie, ten pasażer mógłby nawet siedzieć, czy ta pasażerka, przepraszam, mogłaby siedzieć nawet tutaj, co oznacza, że nam to się elegancko i tak by ciągle by to można zaliczyć jako jedną parę, czyli z tego dostaję kolejne 2 punkty zwycięstwa. No i na koniec patrzymy na te preferencje i na nasze persony. Ta persona na przykład dostaje tak, te kafle preferencji przede wszystkim mówią nam o jednej z trzech, o dwóch rzeczach. W jakim przedziale ta persona chce siedzieć i z kim. No i teraz tak, ta persona chce siedzieć w czerwonym przedziale. No to jeżeli tak siedzi, to dostanie za to i dostaniemy za to jeden punkt. No i oprócz tego chce siedzieć z tymi dwoma typami pasażerów. I za każdego pasażera, który pasuje do jednego z tych dwóch typów, dostajemy również jeden punkt. No więc zobaczmy, nasza persona siedzi tutaj w czerwonym przedziale, super, jeden punkt. Następnie z tych typów ma dwóch pasażerów, czyli 2 punkty. Oczywiście mogłyby to być po prostu dwóch pasażerów tego samego typu, ale ciągle spełniają warunek z jego kafla, więc z tego ciągle są 2 punkty za pasażerów. Czyli w sumie 3 pasażerów. To są te trzy rzeczy, za które punktujemy. Kafle celu, kafle preferencji, kafle obsługi. Na koniec każdej rundy przechodzimy przez fazę porządków, tak? Czyli kończymy jedną rundę, przygotowujemy się do kolejnej. Zobaczmy, jakie są to czynności, jakie czynności będziemy wykonywać właśnie w ramach przygotowywania się do kolejnych rund. Słuchajcie, to co się dzieje na koniec każdej rundy jest bardzo dobrze widoczne tutaj. Ponieważ tak, ta faza ostatnia, czyli faza sprzątania, to jest tutaj tylko przypomnienie, że to jest punktowanie, to jest symbol punktowania, czyli Po fazie punktowania dzieją się następujące rzeczy. Przede wszystkim zakrywamy kafle celu dla danej rundy, która się właśnie skończyła, żeby przypomnieć wszystkim, że one już są niedostępne. Następnie wymieniamy wszystkich pasażerów, którzy znajdują się w poczekalni. Oczywiście wszystkich 6 nowych, których tutaj umieszczamy, dobieramy również na oślep z woreczka, prawda? Układamy tutaj 6 pasażerów. Następnie wykładamy nowych pasażerów na hali głównej, pamiętając o tym, że patrzymy teraz, która runda się zaczyna, na przykład załóżmy teraz zaczynamy drugą, no i patrzymy, ilu mamy graczy i tyle rzędów po tyle pasażerów, ile tu widzimy. Czyli na przykład na początku drugiej rundy dla dwóch graczy wykładamy dwa rzędy po 8 pasażerów. Pamiętajcie, że jak już wyłożycie te wszystkie rzędy, to żeby sprawdzić, ilu macie person w górnym rzędzie i w poczekalni, i wykładacie tutaj odpowiednią ilość tych kafli preferencji. Następnie ostatnią rzeczą jest to, że dostajecie dodatkowe dwa kafle akcji. Przy czym znaczniki akcji. Przy czym pamiętajcie, że to robicie tylko na koniec pierwszej i drugiej rundy. Na koniec trzeciej rundy tych rzeczy już nie musicie robić, bo wtedy po prostu będziecie podliczać punkty. I słuchajcie, to jest wszystko. No po ostatniej rundzie po prostu podliczacie punkty zwycięstwa. Na koniec gry jednak jeszcze pamiętajcie, bo generalnie po każdej rundzie punktujecie tak samo, włącznie po ostatniej, ale po ostatniej rundzie na koniec gry jeszcze dostajecie dodatkowe punkty. Dodatkowe 2 punkty za każdy niewykorzystany znacznik akcji, przepraszam, za 2 punkty za każdy niewykorzystany żeton biletu i dodatkowy 1 punkt za każdy niewykorzystany żeton akcji. Gracz z największą liczbą punktów zwycięstwa wygrywa grę. Ale to nie wszystko, moi drodzy, ponieważ ta gra wjedzie na Kickstartera od razu z dodatkiem Bags and Belongings, która wprowadza bagaże do całej gry. Ponieważ elementy dodatku niefinalne, takie prototypowe mam tutaj, pokażę Wam od razu, jak ten dodatek działa, żebyście mogli to zobaczyć. Jeśli chodzi o grę z dodatkiem, to podczas przygotowania dzieje się naprawdę <laughs> niewiele więcej dodatkowego. Wygląda to tak, że po prostu jak już wyłożymy, prawda, rzędy pasażerów, to w każdym rzędzie od pierwszego pasażera na co drugim pasażeru wykładamy znacznik żetonu w tym samym kolorze co typ danego pasażera. I w tym momencie po prostu robimy to w ten sposób. Oczywiście tutaj w prototypie mam takie kostki, w ostatecznym już produkcie będzie to wyglądało, prawda, nieco inaczej. Dopasowujecie po prostu kolorami znaczniki bagażu do waszych właśnie, do waszych pasażerów. Obok waszej planszetki natomiast dokładacie tak, obok waszej planszetki natomiast z pasażerem, z waszym wagonem dokładacie po prostu taką dodatkową planszetkę na bagaże. No i teraz zwróćcie uwagę, macie trzy przedziały tak nazwijmy, trzy takie luki bagażowe, gdzie macie w każdym dwa rzędy i trzy miejsca na bagaże.
Generalnie rozgrywka toczy się dokładnie w ten sam sposób. Za każdym razem jak dobieracie pasażera z bagażem po prostu, to samego pasażera umieszczacie zgodnie z tymi samymi zasadami, co były obecne w grze podstawowej. Natomiast bagaż umieszczacie na dowolnym miejscu w tym oto luku bagażowym. Teraz co jest tutaj ważne? W każdym rzędzie mogą być bagaże tylko i wyłącznie tego samego koloru. Może się zdarzyć, że dobierzecie biały bagaż z waszą personą. Taki bagaż może być uznany za tak zwanego jokera, tak? Czyli on po prostu może być traktowany jako dowolny kolor. W momencie, w którym wypełnicie wszystkie 6 pól w danym luku bagażowym, to otrzymujecie, tak jak tutaj widzicie, bilet, który umieszczacie tutaj. I taki żeton biletu możecie wykorzystać dokładnie tak samo, jak wykorzystujecie żetony biletów w grze podstawowej. Możecie nawet mieszać, nie ma żadnego problemu, żeby wziąć jeden bilet stąd i jeden bilet na przykład z planszy głównej. Mało tego, w momencie jak wypełnicie rząd, to dostajecie bonus, który widzicie tutaj obok tego rzędu. W tym wypadku 2 punkty zwycięstwa. W tym wypadku odzyskujecie jeden żeton akcji, jeden znacznik akcji z planszy głównej, bierzecie go do siebie i będziecie mogli z niego ponownie skorzystać. Ten dodatek wprowadzi również jedną akcję dodatkową, którą będzie można rozegrać podczas rozgrywania swojej tury. To będzie wyglądało tak, że podczas przygotowania po prostu umieścicie tutaj dodatkowy żeton. Teraz ja tego żetonu nie mam, natomiast widzicie, jak on wygląda, ponieważ mam dostępną grafikę, nie mam dostępnego tego żetonu fizycznie natomiast. No i jak ten żeton to położycie podczas przygotowania rozgrywki z dodatkiem, to potem możecie z tej akcji korzystać tak samo, jak korzystaliście z tych akcji, umieszczając po prostu na tym podczas swojej tury swój żeton akcji, swój znacznik akcji dodatkowej. Następnie ta akcja pozwala Wam na zamianę jednego z bagaży w Waszym przedziale, w Waszym luku bagażowym z dowolnym bagażem z pudełka. I słuchajcie, to jest wszystko. To jest wszystko, co musicie wiedzieć, żeby móc zagrać w Skyline Express razem z dodatkiem. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania albo wątpliwości, piszcie śmiało w komentarzach, albo ja, albo ktoś z thistroy Games odniesiemy do tego tak szybko, jak tylko będziemy mogli. A póki co bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję wydawnictwu thistroy Games za sponsorowanie tego materiału. A Was, moi drodzy, bardzo serdecznie i tradycyjnie już zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. I pamiętajcie, że jeżeli zobaczyliście tutaj coś, co Wam się spodobało, zajrzyjcie do linku w opisie, żeby przenieść się na stronę kampanii na Kickstarterze i zobaczyć, poczytać nieco więcej informacji o samej grze. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!